Sofia is the capital and largest city of Bulgaria. Sofia jest stolicą i największym miastem Bułgarii. Population about one and a half million. Liczba ludności około półtora miliona. The city is located on the Sofia Valley, surrounded by the slopes of Vitosha, Lulin and Balkan Mountains. Miasto położone jest w Kotlinie Sofijskiej, otoczone zboczami gór Witosza, Lulin i Bałkanami. At an altitude of over half a kilometer, it is the third highest situated European capital, after Andorra la Vella and Madrid. Na wysokości ponad pół kilometra jest trzecią najwyżej położoną stolicą europejską po Andorze la Vella i Madrycie. Sofia has been a place of human habitation for thousands of years. Sofia jest miejscem zamieszkania ludzi od tysięcy lat. The city was proclaimed the capital in eighteen seventy-nine. Miasto zostało ogłoszone stolicą w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Sofia is home to many important universities, cultural institutions and commercial enterprises. W Sofii znajduje się wiele ważnych uniwersytetów, instytucji kulturalnych i przedsiębiorstw komercyjnych. The most dynamically developing sectors are information technology and manufacturing. Najdynamiczniej rozwijającymi się sektorami są technologie informatyczne i produkcja. The capital is an important hub of international rail and road transport. Stolica jest ważnym węzłem międzynarodowego transportu kolejowego i drogowego. Recently Sofia Airport serves about seven million passengers per year. Ostatnio lotnisko w Sofii obsługuje około siedem milionów pasażerów rocznie. Public transport is well developed. Bus, tram and trolley bus lines run throughout the city. Transport publiczny jest dobrze rozwinięty. Linie autobusowe, tramwajowe i trolejbusowe kursują po całym mieście. The Sofia Metro was launched in nineteen ninety-eight and currently consists of four lines and about fifty stations. Metro w Sofii zostało uruchomione w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i obecnie składa się z czterech linii i około pięćdziesięciu stacji. The city's architecture combines a wide range of architectural styles: Neo-Baroque, Neo-Rococo, Neo-Renaissance, Neoclassicism and Viennese Secession. Architektura miasta łączy w sobie szeroką gamę stylów architektonicznych: neobarok, neorokoko, neorenesans, neoklasycyzm i wiedeńską secesję.
In the city center there are many preserved ancient Roman, Byzantine and medieval Bulgarian buildings. W centrum miasta zachowało się wiele starożytnych budowli rzymskich, bizantyjskich i średniowiecznych budowli bułgarskich. Sofia concentrates most of the country's political and financial resources. Sofia koncentruje większość zasobów politycznych i finansowych kraju. The geographical location of the Sofia Valley, surrounded on all sides by mountains, limits the flow of air masses. Położenie geograficzne Kotliny Sofijskiej, otoczonej ze wszystkich stron górami, ogranicza przepływ mas powietrza. Due to temperature inversion, smog persists over the city. Z powodu inwersji temperatur nad miastem utrzymuje się smog. The city has extensive green areas. Miasto posiada rozległe tereny zielone. Sofia borders Vitosha Nature Park, the oldest national park in the Balkans. Sofia graniczy z Parkiem Przyrody Witosza, najstarszym parkiem narodowym na Bałkanach.